My crowning achievement, my atlas of worlds.
Witam szanowne grono graczy, Rivid z tej strony. Dzisiaj demolujemy wrogów na mapkach, jak widzicie, postacią Gladiator pod Lightning Strike. Będzie to postać na Dual Wield, czyli pod dwie mace'y Doryani, czyli Full Elemental Damage na Lightning Strike. Bardzo fajna kompozycja, w szczególności, że atakujemy tutaj głównie z dystansu, zadajemy bardzo konkretne obrażenia. No i myślę, że naprawdę jest to, jest to dość fajna postać, żeby sobie tutaj ostro pograć. Jesteśmy na mapce tieru ósmego obecnie, więc obecnie zadajemy trzydzieści jeden tysięcy damage'u. Jednakże myślę, że to dość mocno się zwiększy w momencie, kiedy będziemy mieli już pięć Frenzy Charge. Spróbujemy to załadować na tych stworach. Mamy cztery. Przejdźmy tutaj. I mamy pięć, obecnie pięćdziesiąt trzy tysiące, a z flaszką sześćdziesiąt cztery tysiące obrażeń. Tak więc całkiem fajnie. Level osiemdziesiąty piąty jak na razie, więc zapraszam po szczegóły. I drzewko umiejętności w PoE Planar, jak widzicie, mamy tutaj Gladiatora, innymi słowy wybieramy, przynajmniej ja wybrałem pod blok i pod Outmatch and Outlast, innymi słowy mamy tu Frenzy Charge i Endurance Charge, jak atakujemy dwoma brońmi. Ogólnie na początku idziemy, staramy się przejąć tą, tą drzewko, tą część drzewka i życie, czyli wybór właściwie w tamtą stronę to idzie troszkę później. Jeżeli chcemy mieć większą przeżywalność na samym początku, innymi słowy Blade Barrier, tutaj mamy blok, tutaj mamy blok na dwóch broniach. I dlaczego wziąłem Fury Bolts? Moi drodzy, tutaj w tym buildzie atakujemy zasięgowo, innymi słowy naszymi pociskami, które zadają dwadzieścia pięć procent mniej obrażeń, ale mamy przedmioty, które nam mocno buffują projectile damage. Dlatego projectile damage to ten punkt wziąłem, żeby mieć więcej dipsa w konwersji na błyskawice i więcej bloku. Tak więc tak to, moi drodzy, wygląda. Tutaj to, to jest build tak naprawdę zrobiony pod krytyki.
Niestety tu mam sto punkt, sto, setny level jest potrzebny, żeby to osiągnąć, czyli bardzo, bardzo dużo. Jednakże jeżeli nie chcemy iść pod krytyki, możemy spróbować pójść troszkę inaczej. Możemy wyłączyć Twin Terrors, możemy wrzucić tutaj punkty pod Elemental Damage, jak widzicie, with weapons, ale mamy tutaj jeszcze penetrację odporności sześć procent, co jest bardzo fajne. Możemy również wyłączyć tutaj Heartseekera z tej strony i tak naprawdę zmienić całkowicie ten build i to możemy sobie zostawić, to możemy też wyłączyć, a właściwie do tego nie potrzebujemy. I w tej konfiguracji możemy przejść sobie tędy, wziąć sobie buffa jeszcze na dual wieldy i blok dodatkowy, przejść górą, dostali, dostaniemy wtedy więcej życia i przejść tędy. Tutaj otrzymujemy bardzo fajne buffy na błyskawice i kolejną, kolejne przebicie odporności, co jest całkiem fajne. Czyli mamy tutaj osiem procent penetracji odporności na błyski, dodatkowo tutaj sześć procent penetracji ogólnie na żywioły. Tak więc to jest taki build pod czyste żywioły, który się całkiem dobrze sprawdza też. Jeżeli nie chcecie uników, kolejna sprawa, to wyłączamy sobie tutaj uniki i właściwie idziemy tutaj pod konwersję na armor i evasion, czyli wszystko konwertuje się na pancerz, na armor. W tym momencie mamy dziewięćdziesiąt pięć punktów, z unikami pod te punkty mamy dziewięćdziesiąt osiem, to już wygląda troszkę lepiej. Jeżeli chcecie być jeszcze bardziej pancerni, to zdecydowanie możecie zamiast gladiatora możecie wybrać czempiona. Champion da wam Fortify na stałe, redukcję obrażeń dość masowaną i Inspirationa polecam. Tutaj mamy trzydzieści pięć procent increase damage, czyli dla nas i naszych sprzymierzeńców, czyli to jest całkiem sporo, trzydzieści pięć procent więcej obrażeń na takiej konfiguracji. Więcej przeżyjemy tak naprawdę. No dobrze, przejdźmy do umiejętności. E, moi drodzy, jeżeli chodzi o umiejętności, e, no to połączenie to wygląda to w taki sposób, że e, tutaj mamy Belly of the Beast. Ja polecam jednak Lightning Coil z powodu tego, że ma fajne buffy i debuffy, można powiedzieć. Ale połączenie Lightning Strike w nim na pięć L mam następujące. Sam, samą umiejętność, jak widzicie, tutaj pisze dwadzieścia pięć procent less projectile damage, to będziemy kontrować innym przedmiotem, za który, który wam pokażę za chwilkę. I to jest konwersja pięćdziesiąt procent physical damage na lightning damage, czyli innymi słowy robimy to tak, żebyśmy mieli praktycznie sam lightning damage plus jakieś tam rzeczy, jeżeli chodzi o Herald of Ash i Herald of Thunder, który służy bardziej jako e, wrzutka debuffa, jeżeli chodzi o klątwę. Tak więc tutaj mamy Weapon Elemental Damage, mamy tego Melee Physical Damage, który bazowy, bazowy physical damage nam wzrasta. I Multi-Strike Support. Multi-Strike Support, innymi słowy atakujemy trzy razy.
Pod rząd, całkiem fajna rzecz. No i Physical e, Lightning Support. Jeżeli chodzi o czyli konwersję, to jest już pełna konwersja na błyskawicę. Zobaczcie, mamy tu trzydzieści siedem tysięcy, prawie trzydzieści osiem tysięcy e, siedząc, nic nie robiąc. Jak to wyjmiemy, to spada nam damage bardzo drastycznie do dwudziestu trzech tysięcy. Jeżeli chodzi o melee physical damage, to jest oczywiście melee, czyli w momencie, kiedy uderzamy kogoś, a my atakujemy z dystansu. Jeżeli to wyjmiemy, no to to spadek do dwudziestu sześciu tysięcy, jednakże możecie sobie tutaj e, potestować różne rozwiązania. Jeżeli macie sześć L, to możecie tutaj wrzucić um, przybicie e, odporności. Zdecydowanie penetration, lightning penetration wam się tutaj przyda. Słuchajcie, e, te Doryani sceptery mają to, to do siebie, że e, one supportują wszelkie gemy, które tutaj są, e, dodają dwudziestolevelowy, dwudziestopoziomowy gem Elemental Proliferation. Co to w ogóle robi? To tak naprawdę podpalenie może na przykład rozprzestrzeniać pomiędzy stworami, na przykład szok i tak dalej. Tak więc w momencie, kiedy wrzucimy sobie do tego Doryani na przykład nasz Herald of Ash, który polecam, zdecydowanie polecam to zrobić w taki sposób, to w tym momencie, jeżeli kogoś podpalimy, to ten ogień się rozprzestrzenia. I w tym momencie ja jeszcze tutaj polecam wam podpiąć Burning Damage, zwiększone obrażenie od, od podpalenia. Ja tego tak nie mam z tego względu, że w momencie, kiedy włączę wszystko, cały nasz Herald of Ash, to mam dziewięćdziesiąt dwa many. Jeżeli bym wrzucił to tutaj, to wzrasta ta pula o pięć, dokładnie pięć procent z trzydziestu do trzydziestu pięciu procent. Miejcie to na uwadze. No i wtedy jest za mało many, ale ja sobie to wyrównam i później, w późniejszym okresie to tak podepnę, bo w tym momencie mam tylko trzydzieści many, a atak zawiera dwadzieścia trzy i mam trochę przestój w dipsie czasami, chociaż wysysam manę z ataku, co jest naprawdę fajne. Słuchajcie, kolejne połączenie bardzo istotne i broń, właściwie rękawice mega istotne dla tego buildu. Winds of Change, pięćdziesiąt procent increase physical damage, ja mam tu czterdzieści dziewięć, maksymalnie jest pięćdziesiąt. I innymi słowy, nasze projectile, nasze pociski wylatujące, czyli te wszystkie błyskawice, które tam lecą, one mają zwiększone obrażenia pięćdziesiąt procent. I to jest właśnie to, że w tym momencie mamy plus dwadzieścia pięć procent projectile damage, z tego względu, że sama umiejętność redukuje obrażenia o dwadzieścia pięć procent na tych pociskach. Więc to jest naprawdę mega. Mamy tutaj, e, szansę na odepchnięcie wroga, redukuje nam szybkość ruchu, e, no ale dostajemy trochę życia. Bardzo, bardzo fajne rękawice, troszkę drogie, ale fajne. Tu mam połączone oczywiście Immortal Call, e, z, z Increase Duration, z Cast When Damage Taken i tutaj wrzuciłem Phase Run. Phase Run, e, daje nam phasing, daje nam szybkość ruchu zwiększoną trzydzieści procent, dwadzieścia procent melee physical damage, tak więc jeszcze zwiększamy, e, za każdy Frenzy Charge, e, długość trwania tej umiejętności, tak więc ogólnie, e, bardzo fajny skill, bardzo fajnie wygląda, mniej więcej, e, mniej więcej. Nie pokażę wam, bo właśnie gra postanowiłem je wyrzucić, no i nie wiem czemu. Okej. Rozumiem. Nie, nie, nie lubicie mojego gladiatora.
Swoją drogą to ostatnimi czasy dużo ludzi narzeka na F P S-y w ogóle, że gra strasznie chodzi. Rozmawiając z Chrisem Wilsonem, powiedział, że dziewięćdziesiąt procent ludzi po ich zmianach ma, ma upgrade F P S-ów, a dwa procent ma downgrade, więc ja mam w pewnym sensie downgrade, nie działa to dobrze. No ale kontynuując, phasing wygląda w taki sposób. O, coś takiego. Więc bardzo fajna rzecz, przydaje się. Mamy tutaj dodge'a na spele, dodge'a na ataki. Jeżeli robicie w ogóle na uniki, to zdecydowanie ta flaszka jest pomocna. Jeżeli robicie na armor, to flaszka, która daje armor. Tak więc tak to wygląda. Kolejne rzeczy, jeżeli chodzi o połączenie, to mam tu Leap Slam połączony z szybkim atakiem, z Fortify, który się przydaje, i Blood Magic, czyli nie korzystam z many przy skoku, tylko i wyłącznie, jak widzicie, życie mi schodzi, ale one są, to są drobnice, więc nie ma to kompletnie znaczenia. Ja wrzuciłem sobie tu E D Anvil, żeby mieć większą szansę na blok, jednakże prawdopodobnie z tego zrezygnuję i wrzucimy tutaj coś innego. Jednakże szansa na blok w tej konfiguracji postaci, um, tutaj mamy defense pięćdziesiąt procent, szansa na blok ataków, szansa na blok spelli pięćdziesiąt procent. Oczywiście z naszego um, tutaj drzewka dostajemy jeszcze osiem procent w momencie, kiedy kogoś zablokujemy. Więc pięćdziesiąt osiem procent na dual wield to jest chyba sporo, prawda? To nas dobrze chroni w mojej ocenie. Chance to block attacks i spells. Tak więc pięćdziesiąt to jest naprawdę fajnie. W tym przypadku moglibyśmy zrezygnować z Anvil. osiem procent bloku byśmy stracili, to dużo, ale moglibyśmy tu wrzucić na przykład większą szansę na blok czarów. Aktualnie możemy sobie wejść tutaj do mojej skrytki. Mam coś takiego jak o, pięćdziesiąt procent chance applies to spells. Jednakże to jest cast speed, więc ja tego nie używam. Ale może wam pokażę tak, żebyście sobie zobaczyli. Jeżeli to podmienimy, to mamy trzy więcej szansy na blokowanie spelli niż ataków, co jest całkiem fajne, jak atakujemy z dystansu. No i w tym przypadku, jeżeli coś nas zaatakuje, dostajemy jeszcze osiem procent, czyli siedemdziesiąt jeden procent szansy na blokowanie spelli. Super. Jeżeli chodzi o e, nasze Herald of Thunder i Herald of Ash, jak wspomniałem, w Doryani go wrzucamy, ale Herald of Thunder łączymy z Conductivity poprzez Curse on Hit, tak więc bardzo e, przydatna kwestia. Jeżeli chodzi o pierścienie, to wiadomo, czym więcej Chaos Resistance, tym lepiej. Na każdym przedmiocie powinniśmy mieć Elemental Damage with Weapons, żeby zadawać jeszcze więcej obrażeń. E, no ale to wszystko trzeba powolutku wypracować. Lightning Call sześć L, całkiem, całkiem fajna sprawa. Chciałem wspomnieć jeszcze o dwóch kamieniach, które używam, to są bardzo istotne. Będzie wam brakować trochę inteligencji, ponieważ Mace potrzebuje tam sto czternaście inta. To jest konwersja inteligencji z Dexterity. Wszystkie punkty Dexterity w tym obrębie zamieniają się na inteligencję no i w tym momencie sobie można bez problemu poradzić. Fertile Mind bardzo serdecznie polecam. Drugi kamień to jest zwiększenie obrażeń z elektryczności, Static Electricity, od jeden do dwóch punktów obrażeń Dotrzymujemy za każdy punkt dexa w obrębie, czyli tutaj mamy dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt punktów ogólnie, bardzo ładnie. Otrzymujemy od jeden do siedemdziesięciu dwóch obrażeń od błyskawic. Ta postać, moi drodzy, została stworzona z tego tarczownika, którego ja miałem niedawno. Tak więc ogólnie rzecz ujmując, tam miałem bardzo dużo bloku, bardzo dużo, dobrą przeżywalność przez to. Jednakże brakowało trochę sprzętu i D P S sięgał dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu tysięcy. Ogólnie troszkę mało. Tutaj mamy więcej obrażeń, atakujemy z zasięgu, całkiem fajnie, fajnie to wyszło. Tak więc dziękuję wam za uwagę. Mogę wam wrzucić rzeczywiście build na tarczownika pod filmem, wrzucę wam do PoE Planner build na tego gościa. Um, miłego zabawy w tworzeniu takiego pana. Dajcie znać, jak wy, w jaki sposób wy narobicie gladiatora. Myślę, że to będzie całkiem przyjemna sprawa poczytać wasze komentarze. Tak więc pozdrawiam serdecznie. Na koniec polecam film, jakie przedmioty podnosić w Path of Exile. Przydatny poradnik dla każdego. Zostaw lajka, zostaw komentarz. Czym więcej komentarzy, tym dalej film zaleci na tubach. Zostawcie również subskrypcję, jeżeli wam się podoba kanał. Trzymajcie się, do następnego filmu.